Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Dlaczego mnie to uczula? To tytuł artykułu, który ukazał się w magazynie Świat Zdrowia. Autorką tego ciekawego artykułu jest pani redaktor Kamila Śnieżek. Pani redaktor porusza zawsze ważne i aktualne tematy dotyczące medycyny, zdrowia i choroby. I tak jest tym razem. Mamy do czynienia w krajach rozwiniętych z epidemią alergii. Dlatego ważna jest popularyzacja wiedzy na ten temat. Pozwólcie Państwo, że zacytuję ten bardzo interesujący artykuł. Dlaczego mnie to uczula? Już co drugi Polak ma objawy alergii, a szczególnie trudny czas to wiosna i lato. Okres intensywnego pylenia roślin, aktywności owadów błonkoskrzydłych czy degustacji nowych potraw podczas egzotycznych wakacji. Dlaczego nasz układ immunologiczny wariuje, w cudzysłowie, w kontakcie z niegroźnymi dla innych osób substancjami? Jak poradzić sobie z objawami alergii? Reakcja alergiczna to forma samoobrony organizmu przed czynnikami mylnie rozpoznawanymi przez układ immunologiczny jako niebezpieczne. Takie błędne ostrzeżenia na poziomie komórkowym zdarzają się stosunkowo często i zwykle dotyczą cząsteczek białka pochodzenia roślinnego i zwierzęcego, a czasem także niektórych związków chemicznych. Po kontakcie z potencjalnym zagrożeniem, za który nasz organizm bierze na przykład pyłek brzozy lub ślinę kota, ludzkie limfocyty B zaczynają wytwarzać przeciwciała, cząsteczki białek immunoglobuliny E, których celem jest unieszkodliwienie podejrzanego białka pochodzenia zewnętrznego. Efekt to wylew z komórek tucznych histaminy, czyli mediatora odczynu alergicznego odpowiadającego za podrażnienie błony śluzowej nosa, oskrzeli i płuc. Dlatego najczęstsze reakcje alergiczne to kichanie, świąd, obrzęki, katar i kaszel. W rzadkich przypadkach odpowiedź organizmu na ekspozycję na alergen może być jednak znacznie cięższa. To anafilaksja, ogólnoustrojowa reakcja obejmująca równocześnie wiele różnych objawów, takich jak pokrzywka skórna, krótki oddech związany ze skurczem mięśni oskrzelowych, kołatanie serca, u części pacjentów również zagrażające życiu gwałtowne obniżenie ciśnienia tętniczego. Najczęstszymi przyczynami wstrząsu anafilaktycznego jest reakcja alergiczna na jad owadów, żywność oraz leki.
Problem: wszędobylskie pyłki roślin. Alergia na pyłki jest jedną z najczęściej rozpoznawanych. Doświadcza jej w różnym stopniu nasilenia 20-30% Polaków. Pierwsze objawy uczulenia mogą pojawiać się już na początku roku, gdy zaczyna pylić leszczyna, a zaraz potem olcha, topola i silnie uczulająca brzoza. W maju do roślin pylących dołącza buk i dąb, a od czerwca do końca lata około 200 gatunków traw oraz licznych chwastów, takich jak bylica, kosmosa czy pokrzywa. Co jeśli nasz układ immunologiczny uzna, że roślinne białko zawarte w unoszących się w powietrzu pyłkach stanowi realne zagrożenie dla organizmu? Mogą pojawić się następujące objawy. Alergiczny nieżyt nosa, dawniej nazywany katarem siennym, okresowo dotyczy niemal wszystkich osób uczulonych na pyłki. Jest następstwem stanu zapalnego błony śluzowej nosa wywołanego przez uwalnianą z komórek tucznych histaminę, a efekt to rozszerzenie naczyń krwionośnych i ich przeciekanie, przez co tworzy się obrzęk nosa i wodnisty katar. Reakcja dróg oddechowych na alergeny roślinne to przewlekły wyciek z nosa, kichanie, kaszel, świąd nosa, zatykanie się jednej lub obu dziurek. Alergiczne zapalenie spojówek. Objawy oczne często towarzyszą alergicznemu nieżytowi nosa i obejmują łzawienie, zaczerwienienie i pieczenie oczu, obrzęk powiek lub spojówek, uczucie piasku pod powiekami. Alergiczne przewlekłe zapalenie zatok. Pechowcy uczuleni na wiele gatunków drzew i traw, a czasem też na inne alergeny wziewne, np. roztocza kurzu lub sierść zwierząt, mogą przez całą wiosnę i lato doświadczać przewlekłego kataru, kaszlu, bólu gardła, głowy i zatok. Zaniechanie leczenia często skutkuje rozwinięciem się bardzo groźnej astmy oskrzelowej, mogącej prowadzić do nieodwracalnego trwałego upośledzenia czynności płuc. Leczenie alergii na pyłki obejmuje przyjmowanie doustnych preparatów przeciwhistaminowych, takich jak desloratadyna czy loratadyna, których zadaniem jest blokowanie końcowego etapu reakcji alergicznej, uniemożliwianie połączenia uwolnionej histaminy z receptorem i wyzwolenie reakcji biologicznej. U części pacjentów zalecane są również glikokortykosteroidy donosowe, takie jak Beklametazon, budezonid, flutykazon czy mometazon. W wielu przypadkach bardzo dobre rezultaty daje immunoterapia swoista. Metoda ta wymaga jednak kilku lat systematycznych wizyt w poradni alergologicznej, podczas których pacjent dostaje zastrzyki odczulające. Problem jad owadów błonkoskrzydłych. Miejscowe objawy alergii na jad owadów błonkoskrzydłych mogą występować nawet u co czwartego Polaka. Natomiast na znacznie bardziej niebezpieczne reakcje ogólnoustrojowe narażonych jest do 7% osób dorosłych i poniżej 0,5% dzieci. Skład chemiczny jadu owadów błonkoskrzydłych jest nieco inny u różnych rodzin i gatunków os, pszczół czy szerszeni. Ale najczęściej jest to mieszanina białek, peptydów, amin biogennych, takich jak serotonina, histamina, dopamina, norepinefryna oraz kinin. Składnikami jadu o silnym działaniu uczulającym ludzi są białka o charakterze enzymów oraz peptydy. Dla osób uczulonych zagrożeniem jest nawet pojedyncze użądlenie, ale szczególnie niebezpieczne są użądlenia wielokrotne. Rozdrażnione owady wydzielają feromony alarmowe przyciągające i mobilizujące do ataku inne osobniki tego samego gatunku. A także wszystkie użądlenia w obrębie gardła i krtani, możliwe np. podczas picia napojów, w którym pływa owad. Reakcja immunologiczna rozwija się od kilku do kilkudziesięciu minut po kontakcie z uczulającym jadem i może obejmować objawy miejscowe, rumień, silny ból i obrzęk utrzymujący się ponad 24 godziny, objawy ogólnoustrojowe o różnym stopniu nasilenia, takie jak obrzęk i świąd skóry, pokrzywka, nudności, uczucie niepokoju, metaliczny posmak w ustach. Następnie dodatkowo ucisk klatce piersiowej, świszczący oddech, ból brzucha, wymioty, biegunka, zawroty głowy. Potem dodatkowo silne uczucie lęku, oszołomienie, bełkotliwa mowa, chrypka, duszności, problemy z przełykaniem, a w końcu wstrząs anafilaktyczny, sinica, spadek ciśnienia tętniczego, utrata przytomności.
Reakcje alergiczne rzadziej pojawiają się również po ukąszeniu przez inne owady, nawet przez komary czy meszki, a także przez pajęczaki, np. krzyżak ogrodowy. Natychmiastowej pomocy wymaga osoba ukąszona przez żmiję zygzakowatą, jedyną żmiję żyjącą na terenie Polski. Choć większość zatruć jadem żmii ma łagodny przebieg, u niektórych pacjentów występuje silna reakcja anafilaktyczna. Pierwsza pomoc osobie użądlonej przez owada to przede wszystkim zabranie jej z miejsca ataku, by nie narażać jej na kolejne użądlenia, a następnie przemycie ranki i usunięcie z niej żądła, jeśli pozostało w skórze. Alergicy, którzy w przeszłości mieli już incydenty reakcji ogólnoustrojowych w wyniku użądlenia, w okresie letnim zazwyczaj noszą przy sobie leki, np. preparat przeciwhistaminowy, steryd w tabletkach, adrenalinę w autostrzykawce. A jeśli chorują na astmę, również inhalator z lekiem rozszerzającym oskrzela. W takiej sytuacji należy pomóc osobie użądlonej w przyjęciu leku i monitorować jej stan. Jeśli pacjent nie ma przy sobie leków, a jego stan się pogarsza, konieczne jest wezwanie pogotowia. Problem pułapki egzotycznej żywności. Alergia pokarmowa to niepożądana, powtarzalna reakcja powstała w wyniku specyficznej immunologicznej odpowiedzi organizmu na substancje naturalnie występujące w żywności, które nie są toksyczne ani nie mają właściwości drażniących. Uczulenie na żywność może wystąpić w dowolnym momencie życia. I wciąż nie jest jasne, dlaczego ludzki organizm zaczyna wytwarzać przeciwciała przeciwko określonym pokarmom. Objawy alergii pokarmowej mogą być bardzo zróżnicowane i obejmować m.in. świąd, mrowienie, zaczerwienienie, obrzęk skóry, najczęściej ust, języka, gardła, nudności i wymioty, bóle brzucha, biegunkę, trudności w oddychaniu, duszności, atak astmy, wstrząs anafilaktyczny ze spadkiem ciśnienia tętniczego, utratą przytomności, będący zagrożeniem życia.
Zdarza się, że o alergii na określony produkt spożywczy dowiadujemy się już jako osoby dorosłe, na przykład próbując egzotycznych potraw i lokalnych specjałów podczas pobytu na wakacjach. Pierwszy kontakt z alergenem może wywołać silną reakcję immunologiczną. Do najbardziej uczulających należą białka tropomiozyny w owocach morza, takich jak homary, krewetki i kraby, oraz mięczakach, małże, kalmary, ostrygi czy ośmiornice. Ponadto na wakacjach niektórzy turyści po raz pierwszy kosztują mniej popularnych w Polsce orzechów, np. brazylijskich macadamia pecan, zawierających silnie uczulające białka. Jedyną skuteczną metodą leczenia alergii pokarmowej jest całkowita eliminacja uczulającego produktu z diety. Objawy, które już wystąpiły w wyniku kontaktu z alergenem, można próbować złagodzić za pomocą leków przeciwhistaminowych lub przepisanych przez lekarza glikokortykosteroidów w postaci tabletek lub zastrzyków. Pacjenci, u których występuje ryzyko wystąpienia wstrząsu anafilaktycznego, powinni nosić ze sobą ampułko-strzykawkę z adrenaliną. To tyle pani redaktor Kamila Śnieżek na temat alergii, a ja jako polski lekarz rodzinny pracujący w Szwecji chciałem podzielić się kilkoma uwagami na temat tego bardzo powszechnego problemu, jakim jest alergia. Oczywiście najlepszą metodą w przypadku alergii to jest unikanie alergenów. Ale oczywiście to jest dobry postulat, ale nie zawsze możliwy do realizacji, bo jak tu zrezygnować z letniego spaceru po łące w przypadku, kiedy się ma alergię na pyłki traw. Jak tu unikać powszechnego alergenu, jakim są roztocze kurzu domowego, skoro występują one wszędzie, i w naszym domu, i w miejscu pracy.
Czasami, jeśli rozpoznajemy u pacjentów alergię na koty, to właściciele tych przemiłych zwierząt domowych muszą się rozstać ze swoimi milusińskimi. W przypadku alergii pokarmowej to jest łatwe, ale nie zawsze możliwe, ponieważ czasami reakcja alergiczna na pokarmy jest tak silna, że wystarczą śladowe ilości orzeszków w czekoladzie, żeby pacjent dostał wstrząsu anafilaktycznego. Dlatego też my, lekarze rodzinni, zwłaszcza w sezonie wiosenno-letnim, przepisujemy wiele leków skutecznych w alergii, takie jak wspomniane tabletki antyhistaminowe, preparaty loratadyny czy desloratadyny. Należy jednak pamiętać, że w przypadku alergicznego nieżytu nosa i alergicznego zapalenia spojówek, czyli tych najczęstszych form alergii na alergeny wziewne, oddechowe, same tabletki przeciwalergiczne nie wystarczą. Na alergiczny nieżyt nosa działa spray do nosa, wspomniane glikokortykosteroidy. Moim ulubionym sprayem w alergicznym nieżycie nosa jest Nasonex. Jeśli chodzi natomiast o alergiczne zapalenie spojówek, to również tabletki antyhistaminowe nie wystarczą, trzeba stosować krople do oczu skuteczne w przypadku alergii. Ale czasami to nie wystarczy i wtedy pacjenci, którzy mają silne objawy alergii, wymagają leczenia glikokortykosteroidami. To są silne leki i w formie tabletek, i w formie zastrzyków. Tabletki to prednizolon, nazwa handlowa prednizolon, iniekcje to depomedrol.
Pani redaktor Kamila Śnieżek w swoim artykule na temat alergii poświęciła dużo miejsca anafilaksji, czyli tej najsilniejszej reakcji alergicznej i reakcji, która jest dla pacjentów potencjalnie groźna. Anafilaksja, wstrząs anafilaktyczny może zabić. I to się zdarza i dlatego pacjenci, którzy mają silne reakcje alergiczne, na przykład na jad owadów błonkoskrzydłych, osy, pszczoły, szerszenie, pacjenci, którzy wiedzą o tym, że mają alergię pokarmową, na przykład na orzeszki czy owoce morza, czy w końcu tacy, którzy mają reakcje alergiczne, silne reakcje alergiczne na różnego rodzaju leki, antybiotyki, penicyliny czy nawet niesterydowe leki przeciwzapalne, to muszą być wyposażeni w ampułkostrzykawkę z adrenaliną. Takie peny z adrenaliną ratują życie, dosłownie ratują życie. Ja jako doświadczony lekarz rodzinny miałem kilka razy okazję ratować życie pacjentom we wstrząsie anafilaktycznym. To jest naprawdę bardzo dramatyczny przebieg, bardzo szybki, nie ma czasu na zastanawianie się, co robić. Trzeba po prostu działać. Ja nie mam na szczęście problemu z anafilaksją, ale jako lekarz zawsze noszę ze sobą taką ampułkostrzykawkę z adrenaliną, ponieważ wiem, że w przypadku spotkania pacjenta, który dozna wstrząsu anafilaktycznego, nie jestem w stanie pomóc temu pacjentowi inaczej, jak tylko przez podanie adrenaliny. Takie peny adrenalinowe są łatwe w użyciu. Wstrzykuje je się głównie w mięśnie uda. Pacjent może to zrobić sam, ale oczywiście w stresie, w przypadku pojawienia się pierwszych objawów anafilaksji, Czasami po prostu trzeba pomóc pacjentowi podać tę adrenalinę. I na koniec, w przypadku jakichś wątpliwości co do alergii czy choćby odczulania, immunoterapii swoistej, pacjentów kierujemy do alergologów. Także w przypadku niejasnych alergii czy alergii krzyżowych nasza wiedza lekarzy rodzinnych nie wystarcza i tacy pacjenci muszą skorzystać z pomocy specjalistów i tacy pacjenci są kierowani do alergologów. To tyle na temat epidemii alergii. Lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć. Bardzo dziękuję pani redaktor Kamili Śnieżek za poruszenie tego bardzo ważnego tematu, który dotyczy wielu pacjentów, a wiedza na temat alergii potrzebna jest nam wszystkim, chociażby po to, żeby pomóc pacjentom we wstrząsie anafilaktycznym. To tyle na temat alergii. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na następne spotkanie i do usłyszenia.